Jestem Nilo, dzisiaj gramy w Find the Brainrot trzeci część. Ja widziałem, jak coś tutaj spadało przed sekundą, ale dobra. Extinct Brainrot trzeba. No, Extinct. Muszę jakoś to przejść. Nie! No widzowie, jestem tutaj. Extinct Mateo. Czy to już jest koniec? Czy to... O, i chyba to jest koniec. Jakieś... Ej, bo tam tutaj pisze, że cztery Extinct Brainrot. La Extinct Grande. Gdzieś jest, będzie schowany, widzowie. Jak gdzieś wiedziecie, widzicie, widzicie go, to weźcie, powiedzcie. Będzie bardzo miło. O. <laughs> Dobra, potem go musimy znaleźć. Trzy minuty. Ja nie wiem, jak do tego wejść. Ej, popcorn tam jest. Dobra, musimy wejść do góry. Bo na górze się najwięcej dzieje. Może jeden raz Lucky Block otworzymy. Taco Lucky Block, jej. Ja muszę jakoś tam wejść. No ten... A, a. Ej, ale bardzo dużo jest, pisze długo What's you happened? Czyli w czym pomóc? Albo coś tam, co się stało. Och, jak, najde- jak najszybciej też mam to przejść. Na schodach to jest mój rekord. Czasem właśnie się tak podskakuje i to jest takie stresujące. To znika. Nie, no to jest niemożliwe. To jest takie wkurzające, polubiłem gierkę, dlatego Los Nubis. To jest takie wkurzające.
Jak?
Dobra, ale robię. Mateo zdobyłem. A! Jak tutaj wejść?
Mm. Dul, dul. Jak tam się wchodzi? To już jest nieograniczona ilość. A jak się tam wchodzi? Dobrze, że, dobrze, że jest tak przez cały czas ten szybkość. Ej, Lakuka Racza był tu. Och. Oj, skoczyć nie mogę. O. Raz dedłem i się włączyłem, kurde. Jest! Już nie ma sensu, bo dwadzieścia sekund zostało. Mm. Trzeba na popcorn wejść ten. Nie dam, ale widzę tu tu kano. Ej, czemu nie mogę odebrać? Ja mam lagi. Friend. Los Bros! Bro. A jak się wychodzi? Los Sis. Tylko jak się tam wchodzi? Dobra, widzowie. Staram się. To jest brianrot Lucky Block. Jeden sobie otworzymy. Potem tu wrócę. Udało mi się złapać. Jakie szczęście. Dobra, widzowie. Jeszcze tutaj wrócę, bo tam jest Espresso Signora. Dobra. O kurde. Chwilę sobie po Lucky Bloki otworzę. Te początkowe wam widzowie pokażę, nie? Bo to... Bo najczęściej będą teraz takie... Nie, nie będę takie miał nowe ciągle na razie. Za dziesięć procent mam pięćdziesiąt cztery jeszcze nie. Dopiero. Już trzy na górze, jeszcze dwa. To myślę, że trochę już potrwa. Widzowie, zobaczcie, mam Mestombatolipite.
No, dobra widzowie. Mój brat zapomniał wyłączyć filmiku, ogląda tego Kuba Zuzaka. <laughs> X D. Nazywa się Szkoła G T A w szkole trzy X D. Jeden dzień temu. Dobra. Ten jeden został. Widzowie. Jest pop, pop, sahur. Spawn. Wreszcie się udało. Tylko jak, jaki tam będzie chodzi kod? Chodzi mi o... Pokażę wam. Pokażę wam. Kurde. Ja nie wiem, czy nie będzie jakiś fajny brainrot. Bo nigdy nie idzie. Ja nie wiem, jaki tutaj będzie kod. Seba, wiesz, jaki będzie?
Tylko? Nie, ale mogę ci zdobyć jakiegoś mocnego brainrota.
No, nie, wiem o co, o jakiego brainrota. <coughs> Ojeju, przepraszam. Tutaj nie powinien być brainrot. Aha, już mam. Nie! Widzowie, tutaj jest burrito burrito. To jest balerina lololo.
W dół idź!
Jak w dół.
Aj.
Wszedłem. Jak się wchodzi?
No, ja wiem.
Aaaa! Teraz widzowie tutaj widzę Los Tuntusitos. No! Dobra widzowie. Teraz o! Stresujące to jest. Jest. Nie! Nie! Tak się starałem. Dobra. Jeszcze ostatnie. Ale lag miał.
Żeby mnie nie dotknęło. Jest! Mm. Nie wiem, o co chodzi.
Graj z meduzy to pięć.
Pięć.
Odjąć jeden.
Pięć minus jeden.
Cztery.
Mam tu napisać?
No. Poczekaj. Cztery. A nie, bo to muszą być dwie liczby.
Może liczbę tego.
No.
Nie rozumiem.
Ja też nie.
Widzowie, udało mi się. Dostałam oryginał. Nie wiem o co. Widzowie, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. Ach, pomyślę chwilę. Dobra, widzowie. Tak siedzę od kilku minut i odpowiedź to siedemdziesiąt. Nie kliknę. Jest. I? Miau! Miau! Skibiki saj essa. Oto to przed wami. Nie żadne tytuł, tylko dobra starsza pani. Czytam z telefonu. No i co tam miał? Miau. Jo. Tylko jak wejść na inne piętro? Hmm. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. A jak na ten ogień wejść? Chyba wiem. Tylko niestety muszę wejść na Ameryka. Tam jest Girafa Celeste. A co to jest? O co chodzi? Hmm. O, tutaj jest wejście. To jest ten Brainrot God. Jest ile Brainrot ja go miałem. To tutaj Girafa Celeste. Hmm. Nie wierzę. Jak tam wejść? Trzeba wchodzić widzowie na górę. Hmm.
Tam było Lechi. Widzowie, napiszcie Arka Gdynia czy Lechia. Według mnie Lechia, no Lechia, no bo żyję w Gdańsku.
No Lechia, Lechia.
Ale ja szanuję Arkę, nie wiem. No ja szanuję Arkę. Proszę nie przeklinać mi w komentarzach. I nie wyzywać się. Ale na serio, ja wolę po prostu Lechię. Ej, tak nie widziałam. Top, Tobi. Mm. To gdzie to było? O, widzę ten ogień. Co się stało?
Ja wiem, jak zdobyć sekreta.
Tarturo Cisetra. Dedny już. A, i... Nie, jeszcze może jeszcze pożyję sobie.
Ja wiem, jak zrobić dobry.
Chyba był event. Be, powinien być. No i super. Ja <laughs> oglądałam ostatnio chyba tam kogoś. Tam po angielsku, nie? I tam było, nie? Że... Ej, boję się na to wejść. O! No i widzowie, <laughs> chciałbym zrobić sto czterdzieści brainrotów. Byle jaki brainrot. Chciałbym przynajmniej to. No widzowie. Jest tu Cheetos. I co? Dobra widzowie, ja już kończę. Pa.